Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie. Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, 8 dzień maja 2025 roku. Słońce wzeszło o 5, a zajdzie o 20:17. Imieniny obchodzą Stanisław, Stanisława i Wiktor. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego. Bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień bibliotekarza i bibliotek. Motto na dziś? Książki są jak ptaki, smutnieją, kiedy trzymasz je nieruchomo w klatce. Italo Calvino. 521. wydanie codziennika motywacyjnego. Usiądź wygodnie, zapnij pasy i jedziemy. Bardzo często, a raczej częściej niż często, w naszym ludzkim życiu jest tak, że jakieś wyobrażenie, doświadczenie, jakaś myśl o czymś, co było dla nas niefajne, powoduje, że popadamy w słaby nastrój, w zły nastrój, że nic nam się nie chce, jesteśmy zdołowani, nic nam nie wychodzi tylko dlatego, że dajemy swoją uwagę tak zwanym w cudzysłowie czarnym myślom, czyli wszystkiemu temu, co gdzieś kiedyś na jakimś etapie naszego życia przyniosło nam coś zupełnie odwrotnego niż dobrostan. I my często jesteśmy w stanie dawać swoją całą uwagę tym czarnym myślom, albo jakbyśmy zrobili, albo jakbyśmy się zachowali, albo jaką byśmy podjęli inną decyzję, co nie zmienia faktu, że kierunkowanie swojej uwagi w stronę tego wszystkiego, co nie było dobre w naszym życiu i nie to, że nie wyciąganie wniosków, tylko dawanie całej uwagi i rozkminianie tego powoduje, że nasz dobrostan oddala się bardziej, bardziej i bardziej. Dziś chciałbym Ci opowiedzieć o pewnej fascynującej technice. Technice, która jest obecna w NLP od samego początku. NLP, cóż to takiego? Neurolingwistyczne programowanie. Wpisz w Google, jeżeli nie wiesz, o co chodzi, dowiesz się bardzo szybko. Jestem trenerem tej metody od wielu, wielu lat i dziś chciałbym Ci opowiedzieć o czymś, co będzie w stanie zmienić właśnie te myśli, te emocje, to wszystko, co powraca do ciebie i nie daje ci spokoju i z jakiegoś powodu rujnuje ci życie. Mało tego, tę technikę też możesz wykorzystywać do tego, żeby projektować dobre i spełnione życie, żeby zacząć zauważać i zmieniać pewne rzeczy, pewne aspekty pewnego wyobrażenia, które buduje się w twojej głowie, na całkowite pozytywne, na takie, jakie będą działały dla twojego dobrostanu. Submodalności i neurolingwistyczne programowanie. Brzmi skomplikowanie, nic bardziej mylnego. Już wyjaśniam.
Submodalności to są takie subtelne cechy twoich wewnętrznych wyobrażeń, wspomnień, myśli. Każde twoje wspomnienie czy wyobrażenie ma jakieś swoje cechy. Na przykład widzisz je w jakimś kolorze, albo słyszysz jakieś dźwięki, albo widzisz je wręcz przeciwnie, czarno-białe. Słyszysz jako ciche albo bardzo głośne. Widzisz je blisko albo bardzo daleko. Są ci bardzo, ale to bardzo przyjazne albo wręcz przeciwnie, są nastawione do ciebie wrogo. To właśnie te subtelne cechy nazywamy w NLP submodalnościami. Dlaczego submodalności zatem są tak ważne? Zobacz, każda twoja myśl, każde twoje spostrzeżenie, każdy twój przywołany obraz, dźwięk i tak dalej jest nacechowany czymś. On jest dla dobrostanu twojego, jeżeli działa dobrze, czyli jesteś zadowolony, zadowolona, jak sobie o czymś przypominasz, albo jakaś myśl pojawia się w twojej głowie, a całkiem inaczej reaguje twoje ciało i twój umysł w momencie, kiedy stajesz przed zrobieniem czegoś niefajnego, albo przychodzą jakieś niefajne myśli, które są wspomnieniami, na przykład z jakiegoś tam, nie wiem, wydarzenia w pracy, w rodzinie, czy gdziekolwiek i skądkolwiek innego w twoim życiu. I teraz, jeżeli dasz temu całą swoją uwagę i pójdziesz za tą myślą, jak ona jest pozytywna, to jest super. Gorzej jest, kiedy w twoim umyśle pojawi się coś niefajnego i wtedy również zaczynasz dawać uwagę tej czarnej myśli. Dlaczego ważna jest i potrzebna nam możliwość zmiany tego wyobrażenia, tej myśli, tego stanu, tej emocji, która właśnie do ciebie przyszła? Zobacz, nasze mózgi reagują na te submodalności, wpływając na to, jak się czujesz. Na przykład, jeśli wspomnienie czegoś stresującego jest bardzo jasne, bliskie, jest ogromne, możesz czuć dyskomfort. Tak? Ten dyskomfort będzie objawiał się w ciele przez jakieś, nie wiem, gule w gardle, uczucie ciężkości w żołądku, napięcia mięśni i wszystkie te rzeczy, które budują w twoim ciele poczucie dyskomfortu. Ale jeśli zmienimy tę cechę, na przykład wyobrazisz sobie, że to wspomnienie jest bardzo małe i bardzo dalekie i jego wpływ na twoje emocje jest znikomy. Jesteś w stanie przywołać, załóżmy wspomnienie jakiejś stresowej sytuacji, albo ono się samo odpali i jesteś w stanie spowodować opowieścią, budowaniem obrazu, czy czegokolwiek innego, że ono jest całkowicie różne od tego, które cię przeraża, które buduje dyskomfort. Czyli na przykład zamykasz oczy i wyobrażasz sobie jakąś stresową sytuację w pracy. Jak szef dojechał cię na jakimś tam etapie, czy tam ktokolwiek inny, wybudował jakąś taką sytuację, po której czułeś, czułaś się niefajnie. To zobacz, co możesz zrobić. Zamykając oczy, przywołujesz daną myśl, daną sytuację, ale robisz to świadomie, czyli przejmując kontrolę nad tym, jak twój mózg, jak twój umysł wyświetla to w twojej wyobraźni, w twoich wspomnieniach. I teraz robisz taki zabieg.
Albo opowiadasz sobie, jeżeli nie jesteś zdolna albo zdolny do budowania obrazów, że dana sytuacja jest w ogóle czarno-biała, że jest daleka, że nie ma żadnego wpływu. Wyciszasz, wyobrażasz sobie, że wyciszasz dźwięki w tym całym teatrzyku, który widzisz i odsuwasz bardzo daleko. Troszeczkę podobna technika do przeramowania. I robisz tak kilkakrotnie, żeby dać swojemu świadomemu umysłowi, swojej podświadomości jasny komunikat, że to jest nieważne. Odpychasz, pomniejszasz, pozbawiasz koloru. I tak jak powiedziałem, jeżeli nie jesteś w stanie zobaczyć obrazów pod zamkniętymi powiekami, wystarczy, że sobie to opowiesz. Nie bój się, twoja podświadomość to skuma. Naprawdę skuma. I przeprowadź taki proces 2-3 razy w przeciągu na przykład kwadransa, tak? To nie muszą być długie sesje. Chodzi o to, żeby być w miarę zrelaksowanym, odprężonym, żeby siedzieć wygodnie i żeby zdawać sobie sprawę, że masz cały czas kontrolę nad myślą, która do ciebie przychodzi albo którą przywołujesz. I dzieje się naprawdę coś magicznego. Zmieniasz te cechy i te wyobrażenia i te wszystkie drobnostki, które wpływają na to, że dana sytuacja buduje dyskomfort, tak? No bo logicznym jest, że jak przywołasz w swojej wyobraźni sytuację stresową, zostańmy już w pracy, która miała miejsce w pracy i ta sytuacja była nacechowana jakimś kolorem, jakąś emocją bardzo dużą, jakimś krzykiem, jakimś niezadowoleniem z czyjejś strony, jakimiś oskarżeniami, to zobacz, wybierz cechy, które wybijają na pierwszy plan z tej sytuacji, którą przywołasz. Będą to na przykład kolory, dźwięki, w ogóle zachowania tych ludzi. I przycisz ten dźwięk. Wyobraź sobie, że przyciszasz, że pozbawiasz tą myśl całkowicie dźwięku. A potem wyobraź sobie albo opowiedz sobie, jak pomniejszasz, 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 oddalasz w ogóle gdzieś daleko i zauważasz, że to jest tak nieważne, że szok. Tak to działa. I działa też również w drugą stronę. No bo z jakiego powodu, powiedz, jeżeli w twoim życiu wydarzyło się coś dobrego, albo masz wyobrażenie o czymś, co chciałabyś albo chciałbyś zrobić. Może to być marzenie, może to być plan, albo fizyczne zdarzenie, które miało miejsce, albo coś, na co czekasz. Jakieś twoje spełnienie, jakaś twoja manifestacja, jak to się ładnie mówi, jak cokolwiek innego, co twoim zdaniem przyniesie ci dobrostan, dobre samopoczucie, zadowolenie, szczęście. To możesz zrobić identycznie. Usiądź wygodnie, zobacz to bardzo wyraźnie, opowiedz sobie o tym z najmniejszymi szczegółami i wyolbrzym do jakichś wielkich rozmiarów wszystko to, co twoim zdaniem cechuje daną scenę, daną emocję, dane wyobrażenie. Podkręć kolory, podkręć dźwięk, bądź tam, zbadaj to całą sobą.
Spróbuj bardzo prostego ćwiczenia. Pomyśl o jakimś przyjemnym wspomnieniu i zwróć uwagę, czy widzisz je w kolorze, czy też czarno-białe. Czy jest blisko, czy daleko, czy jest głośne albo ciche. I teraz spróbuj zmienić te cechy. Na przykład powiększ, rozjaśnij kolory, przybliż, podgłośnij dźwięki, wiesz, zauważ, jak się zmieniają twoje odczucia. Submodalności działają naprawdę petarda. Wiele osób mówi, kurczę, to sobie będę przypominała o tym, jak mnie szef opieprzył w pracy i co będę ściszała. Spróbuj! I dokładnie to samo spróbuj dla wszystkich tych rzeczy, na które czekasz, albo które były dobre w twoim życiu, albo które były cudowne, albo które zapewniały ci jakiś chociaż ułamek sekundy drobnego samopoczucia. To jest naprawdę petarda technika do zarządzania naszymi emocjami, wyobrażeniami, przeżyciami, submodalności. Zauważ, że każdy obraz w twojej głowie, każda opowieść, która wryła się w twoją pamięć, którą pamiętasz, albo jakieś wyobrażenie, które masz o czymś, na temat czegoś, na przykład nowego domu, samochodu, nie wiem, nowej pracy, czegokolwiek. I tak samo to, co przeżyłeś, przeżyłaś, ma jakieś cechy. Te cechy to właśnie submodalności, kolory, dźwięki, zapachy, odczucia. I te wszystkie submodalności, te wszystkie malutkie elementy składają się na to, że w twoim ciele i w twoim umyśle powstaje jakaś energetyka, jakieś odczucie, jakiś stan. I zdaj sobie sprawę, że dzięki swojej wyobraźni, swojemu umysłowi, swojej umiejętności zarządzania myślami jesteś w stanie pewne rzeczy zmieniać. My bardzo często opowiadamy na szkoleniach NLP, mówimy w sensie trenerzy, że submodalności to jest jeden z najpotężniejszych oręży, jakie możesz wykorzystać do poprawy życia i do walki z tym wszystkim, co cię kiedyś dojechało. Są naprawdę dwie zajebiście ważne techniki. Kotwiczenie stanów emocjonalnych to jedno i submodalność. No, ja jeszcze bym dołożył do tego przeramowanie. Ale jeżeli nauczysz się pracy z submodalnościami, czyli zarządzanie wszystkim tym, jakie cechy niosą dane obrazy, dane wspomnienia, dane wyobrażenia o czymś i nie ma to żadnego znaczenia, czy one będą negatywne, czy one będą pozytywne. Jeżeli będziesz w stanie doprowadzić siebie poprzez ćwiczenia do zarządzania submodalnościami, czyli małymi elementami, zobaczysz, że żyje się dużo prościej. Submodalności możesz wykorzystać do motywowania się, do osiągania celów, do spełniania marzeń, do zarządzania wszystkim tym, co w twoim życiu kiedyś nie pyknęło, gdzie eksperyment nie przebiegł tak, jak ty tego oczekiwałaś. Submodalności to jest zajebiście prosty i skuteczny sposób na świadome kształtowanie swoich myśli i emocji. To narzędzie jest dostępne dla każdego. Tu nie musisz być po kursie NLP, tu nie musisz odbębnić ileś tam spotkań. Naprawdę, ta technika jest bardzo prosta. Wystarczy, że masz ten podcast I przesłuchasz go raz czy dwa i skumasz, jak to działa. Ale potem następuje coś, na czym polega naprawdę wielu. Wywraca się wielu. O czym mówię? O praktyce. Submodalności, tak jak każda inna technika w naszym ludzkim życiu, bez względu na to, każda umiejętność nie działa od razu. Nie pyka tak, że wiesz, te o submodalności super, łysy powiedział, ogień. Być może nie zadziała. Ale to jest dokładnie ten sam case jak z gotowaniem pomidorowej, jak z krojeniem pierwszy raz chleba, czy czegokolwiek innego. No, może wyjdzie, ale nie do końca. Ale trening czyni mistrza. Jeżeli zrobisz to naprawdę kilkukrotnie, jeżeli zajmiesz się tym, co do ciebie przychodzi, albo tym, co chcesz, żeby do ciebie przyszło, w sensie wyobrażenia, czyli marzenia, celu, planu, jakiejś zmiany i tak dalej. Jeżeli zdasz sobie sprawę, że każda z tych myśli, każdy z tych obrazów ma jakieś cechy, które są do podkręcenia, albo do przyciszenia, albo do oddalenia, albo wręcz do wymazania całkowitego, no to zaczyna się w twoim życiu dziać przysłowiowa magia. Bo zobacz, tak naprawdę to myśli kształtują naszą rzeczywistość, nasze odczucia, nasze stany, w których się znajdujemy, nasze wyobrażenia o czymś albo nasze przekonania na temat czegoś. I to wszystko, i przy tym wszystkim możesz manipulować dźwiękiem, obrazem, zapachem, emocją, odczuciem, bliskością, dalekością, ostrością, naprawdę wszystkim tym, czego wspólne cechy tworzą jedno twoje wyobrażenie. Proste, prawda? Stosuj submodalności dla swojego dobrostanu tak często, jak tylko możesz. Ta praktyka nie wymaga skomplikowanego warunkowania, ani w ogóle wchłaniania jakiejś turbowiedzy z książek. Tylko jedna bardzo ważna rzecz. Po pierwszym razie się nie zrażaj. Praktykuj to często i praktykuj to konsekwentnie. Pracuj, jeżeli masz jakąś uporczywą myśl, zdarzenie, coś, co nie daje ci spokoju, pracuj z tym naprawdę często. Raz, dwa razy dziennie. Jeżeli masz jakieś wyobrażenie, jakiś cel, jakieś marzenie, jakiś plan, rób dokładnie to samo. I nie ma żadnego znaczenia, czy ty będziesz teraz pracował, pracowała z negatywnymi jakimiś rzeczami. Czy będziesz podkręcał, podkręcała kolory, dźwięki, obrazy, wyobrażenia w pozytywnych zdarzeniach, które chcesz, żeby w twoim życiu były obecne. Jedna ważna rzecz. I na tym też wielu połamało sobie zęby. Nigdy nie rób tak, że pracujesz z czymś negatywnym i za chwilę po tej pracy, minutę po tym zaczynasz pracę z czymś pozytywnym. No bo nie traktuj swojej podświadomości jako wora, do którego można wrzucić wszystko. Ale zrób sobie przerwę, zrelaksuj się, zresetuj na chwilę, nie wiem, zrób cokolwiek innego.
Żeby przeklikać mózg, żeby on mógł zająć się czymś innym i po jakimś czasie wróć na przykład do przeciwstawnego działania, czyli jak było coś negatywnego, to rób pozytywne, jak było coś pozytywnego, możesz zająć się czymś negatywnym, jeżeli oczywiście taka konieczność zachodzi. Submodalności. Naprawdę petarda technika z NLP, korzystam z niej od ponad 30 lat. Nigdy, ale to nigdy mnie nie zawiodła. Polecam ją od lewa do prawa. Wiele osób, jak zaczyna zabawę z submodalnościami, zaczyna sobie uświadamiać, jaką wielką moc mają ludzkie umysły. Kiedy to jesteś w stanie świadomie przywołać coś, co być może nie daje ci w jakichś randomowych momentach twojego życia spokoju, jakieś słabe wydarzenie. Ale już praca z marzeniami, celami, z planem, z oczekiwaniem, z manifestacją. Wiesz, jak zobaczysz to wszystko w czasie teraźniejszym, że to istnieje, jest obecne w twoim życiu, jak tam jeszcze podkręcisz dźwięk, obraz, opowiesz sobie z emocją, czy cokolwiek innego, co będzie mogło napchać wór wyobraźni i podświadomości do pełna, zaczynają się dziać rzeczy przez niektórych nazywane magią, ale to nie jest żadna magia. Tak działają nasze umysły, tak działa nasze żyćko. Submodalności są obecne w naszym życiu każdego dnia, bez względu na to, czy interesujesz się NLP, czy nie. Zobacz, na zakończenie, to wszystko, co cię otacza, to jak sobie rozejrzysz się po przestrzeni, w której jesteś, są prawdopodobnie jakieś przedmioty albo jakieś twory przyrody. Zobacz, jedne rzeczy budzą w tobie fajne uczucie jakiegoś zadowolenia, zachwytu, jakiejś akceptacji, a drugie wręcz, pomimo tego, że są obecne, no nie są tak fajne, jakby ci się wydawało. I teraz, jak zamkniesz oczy, możesz zmienić cechy, oczywiście wirtualnie, w cudzysłowie, tylko i wyłącznie w swojej wyobraźni tych przedmiotów, że załóżmy nie będą cię straszyć, albo pewnego wyobrażenia. Do czego jeszcze są fajne submodalności? Do pracy z wieloma traumami. A na zakończenie jeszcze ci o tym powiem. Opowieść prawdziwa. <clears throat> Mam koleżankę, która ma ogromny lęk przed małymi, zamkniętymi przestrzeniami. Klaustrofobia, coś nie do wiary. Marta nie jest w stanie nieraz pojechać w windzie sama, bo odnosi wrażenie, że ta winda ją zje. I pracowaliśmy przez chwilę z submodalnościami, wyobrażenia ciasnych pomieszczeń, rozumiesz, małych przestrzeni. I ona to zmieniła właśnie poprzez pracę z submodalnością. Zdaj sobie sprawę, jak potężne narzędzie, jak potężny oręż nosisz pod swoją kopułą. Wyobraźnia, podświadomość, umysł i świadome zarządzanie pewnymi elementami wyobrażenia. Proste, prawda? Proste. Stosuj często.
Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. To dziś ten dzień, wielki dzień, kiedy to w magazynie na Willowej w Krakowie ląduje wielka paka z książkami profesora Zbigniewa Królickiego Feng Shui, niech przestrzeń pracuje dla ciebie. Jaram się jak Rzym za Nerona. Rozpakowanko, część książek jest u Zbyszka. Zbyszek składa swoimi zamaszystymi podpisami autografy. Potem w poniedziałek te książki z Wrocławia w drugiej partii wlatują do magazynu. Pakowanko, naklejanko i do was. No a ci, którzy się załapali na książki bez autografów, wiadomka, no, pakowanie przez weekend. Także tak to wygląda. Jaram się niesamowicie. Czekałem długo na tę książkę, dlatego że tam, tak jak wiecie, była pewna mała perturbacja z maszyną, która maluje blok, ale już naprawiliśmy. To samo dotyczy księgi Dobrostanów, która już, już, ale za chwilę będzie. Jeszcze parę dni, bo czekamy na to, aż ludzie, którzy mieli ten cały Majdan do przewalenia, przewalą. I wiecie co, napisała do mnie pani mi się jedna i tak mi się zrobiło, nakrzyczała na Adę, że w ogóle jesteśmy niepoważne gnoje śmierdzące, że jak możemy sprzedawać książkę i 10 dni od świąt minęło i tej książki nie ma. I ja przeczytałem tego maila i uwierz, w życiu widziałem wiele. Znam ludzkie deficyty na wylot, różne, różnej maści, ale nie zmieściło się to w moim łysym łbie. I kliknąłem zwrot. I napisałem też maila. Nie w takim tonie jak ta pani, bo jakby nie zniżajmy się do poziomu ameby, ale no to słabe było. A wszyscy ci, którzy czekają, bo też są takie maile, cześć łysy, kurczę, kupiłem książkę, nie dostałem jeszcze, co się dzieje? No jest taki tak, a super, sorry, sorry, dzięki, czekam. To nie jest niczyja wina, że psują się urządzenia, że gdzieś na jakimś etapie sztab ludzi, którzy pracuje po drugiej stronie, z jakiegoś powodu zawodzi. To jest życie, więc trzeba z tym żyć, trzeba to brać w taki sposób, w jaki to do nas przychodzi, akceptować albo też nie. No i tyle. Wakacje zmian. Do końca maja zapisy. Przypominam, są wszystkie te dzienniki do wydrukowania, które do was dojadą. Ale w ogóle ileż maili jest, to jest w ogóle jakiś kosmos, że jak będą wyglądały wakacje łysy. Ja zrobię jakieś Q&A w weekend i opublikuję to. Jeszcze jest pytanie, czy będzie noc afirmacji w ten piątek. Oczywiście, że będzie. Z jakiego powodu ma nie być? Będzie trochę w innej formie, bo musieliśmy wymyślić patent, jak oszukać YouTube'a. W sensie takim, że jakby ja nie mam przestrzeni już na to, żeby się z nimi kopać po raz wtóry, że ja wrzucę zestaw afirmacji, a oni dojdą od 2:48 do wniosku w nocy, że jednak sorry, bo to narusza prawa autorskie. Nie narusza, bo wszystkie licencje do muzyki, do obrazu i do wszystkich tych rzeczy posiadam, więc sorry.
Będzie premiera na YouTubie o 23 tym razem. Dobra, już przekonaliście. O 23 będzie premiera Wielkiej Nocy Afirmacji. Ja trochę gadam, a potem jest zestaw afirmacji, który jest zapętlony i który będzie grał przez tam ileś godzin do 6 czy tam do 8 rano. Ja będę na czacie na początku przez tam, nie wiem, pół godziny, dopóki tam się nie zacznie Noc Afirmacji, a potem będzie normalnie. I on to się skończy o którejś godzinie i chyba taki model trzeba będzie przyjąć. No i raz jeszcze dzięki za kawkę. Wszyscy ci, którzy dostali czarodzieja życia i którzy piszą, że to fajne nagranie, że zestaw. No mam takie rzeczy na dyskach. Jak będę znajdował jeszcze inne, to będę je wrzucał, bo nagrałem tego naprawdę masę i część z nich było kiedyś dystrybuowanych gdzieś tam, ale minęło od tego bardzo dużo, ale to dużo czasu, więc mogę sobie już pozwolić na to, żeby rozdawać to, a co, bo mogę. Wszystkiego dobrego, dziewczynki i chłopcy. Dzisiaj o 21 wakacje zmiany, jutro jak zwykle codziennik motywacyjny. Trzymajcie się ciepło i poręczy. Cześć! Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.